Witam, pozdrawiam serdecznie. Opowieści prosto z ambony Lew, Czarownica i Stara Ambona. Chciałem życzyć wszystkim leśnym towarzyszom udanych wędrówek, bezpiecznych, bo to najważniejsze. Siedzę sobie tutaj, trochę mi piździ, że tak się wyrażę. Szyję. Glaca jest łysa. Chciałbym pozdrowić wszystkich oglądających, tych, którzy mają siłę mnie oglądać, słuchać mnie, bo to też trzeba być mega wytrwałym. Jak już wiele razy wspominałem, poza lasem zajmuję się historią, obecnie powtarzam książki, bo lubię to czasami powtarzać w oczekiwaniu na, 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 na nowe, gdyż zamówiłem nowe. A teraz aktualnie powtarzam też kolejną książkę. Otto Carius, Tygrysy w błocie. Fakt faktem, że Otto Carius przeżył wojnę. Yy, służył w pięćset trzecim Batalionie Czołgów Ciężkich. Po wojnie założył aptekę Tygrysia Apteka. Dożył do dwa tysiące jedenastego roku. Ale dobra, to na temat na później. Chciałbym pozdrowić wszystkich tych, którzy to oglądają. Dashboard. Pięknie jest. Przedziera się przez te zaspy. No powyżej buta mi sięgało to, ale to nic nie szkodzi. Chciałem naprawdę pozdrowić całą grupę Leśni Ludzie i inne pozostałe grupy bushcraftowe. Łączy nas miłość do lasu. I pozdrawiam serdecznie, Filip Pietrowski. Dziękuję.